Witam. Tym razem połączenie modemów będzie za pośrednictwem bramki VoIP-owej. Trochę się namęczyłem, udało się w końcu. No nie ma rewelacyjnych osiągów, no ale taki jest VoIP. Od czego trzeba zacząć? Trzeba odpowiednio skonfigurować bramkę VoIP-ową, która w tym momencie pełni rolę centrali telefonicznej. Taką bramkę kupicie za stówkę. Choć powiem szczerze, że po testach to wolałbym wydać tą stówkę na jakąś tam centralę. Spróbujemy, no ale drogo coś znaleźć. Jakąś tam używaną, starą i będą lepsze rezultaty. No ale jak się ma pod ręką, coś tam wyciągnie z pudła. Co jest ważne, w zaawansowanych ustawieniach administratora trzeba zaznaczyć preferowany kodek, jeden z tych dwóch wybrać i zaznaczyć, że tylko on będzie używany. Właściwie wystarczy to zrobić na jednym z tych portów, bo tu mamy dwa porty i to powinno wystarczyć. No i to jest zasadniczo wszystko. Pomijam resztę konfiguracji, żeby w ogóle między tymi portami wykonywać połączenia. Ale to omawiałem na innym filmie, do którego zachęcam do obejrzenia. To było o tworzeniu takiej wewnętrznej centrali telefonicznej, rozległej nawet mogła być, abonenci mogli być na całym świecie rozlokowani. No i jeszcze jedna rzecz. Niby ten kodek powinien umożliwić komunikację z największymi możliwymi prędkościami, czyli rzędu 33 600. To jednak okazuje się, że nawet 9600 jest problemem. Generalnie te modemy nie chciały za diabła się dogadać. Być może gdyby były te dwa identyczne, może byłoby inaczej, no ale akurat nie mam dwóch identycznych, więc nie miałem jak tego sprawdzić. Ale na modemie można wymusić konkretną prędkość komunikacji, konkretny protokół. Standardowo robi się to komendą ATN, gdzie ATN0 ustawia prędkość komunikacji ustaloną w rejestrze S37, AT1 maksymalna możliwa.
Jakie prędkości są przypisane do jakich wartości w tym S37, trzeba szukać w instrukcji modemu, ale akurat w tym, który ja mam, jest to robione inaczej. Komendą AT end N i tu ustawiamy 0 auto. No i tu próbowałem różne opcje. Zauważcie, że niektóre prędkości, na przykład 4800, występują w różnych standardach. O, V37, V27. No i tu może być ten problem, że nie każdy modem, każdy standard będzie akceptował, więc albo czytamy instrukcję, albo metoda prób i błędów, jeśli nie mamy instrukcji do obu modemów. No ja akurat mam do jednego z modemów instrukcję, do drugiego nie mogę jej znaleźć, więc robiłem metodą prób i błędów, sprawdziłem różne ustawienia. Najpierw, żeby nie robić się, że tak powiem, w jajo, połączyłem je po prostu przez centralę telefoniczną, gdzie wiem, że każdą prędkość uzyskam, nawet te najszybsze. I sprawdziłem, na której udało się dogadać. No i udało mi się dogadać na V36 4800, a na przykład na tym nie udało się. I tu jeszcze dalej jakieś próbowałem, nawet te niższe 1200, o dziwo też się nie udało. Ale no udało się na 4800. No i teraz Wam pokażę, jak to działa. No wiadomo, to nie jest jakaś super prędkość. Tu gdzieś widać, że wpisywałem to, o jest ATN5. No i łączymy się. Już widać po numerze, który wybieram, że to nie jest centrala telefoniczna, gdzie to sobie opisałem, jaki numer na którym gnieździe mam, tylko jest to bramka VoIPowa, gdzie numery sobie opisałem tu u góry na bramce, a tu ta końcówka to jest adres IP. Tu widać, tak? Kropka 23. No i robimy próbę. Mam nadzieję, że jak widać do połączenia wcześniej doszło. Zobaczymy, czy teraz się uda. Może wyczyszczę ekran. Mam wybrać numer 22. No i już mamy dzwonek. One się trochę długo dogadują, ale w końcu się dogadały.
Tu wcześniej było te ATW2, komenda wydana, więc pokażę prawdziwą prędkość komunikacji, nie jakąś kosmiczną. Generalnie jak robiłem na modemach, to ja po ćwierkaniu wiedziałem, czy się dogadają, czy nie. I takie zachowanie jest dość niepokojące. Generalnie ono mówi, że się nie dogadają. Ale okazuje się, że na VoIPie potrzeba cierpliwości. No i tym razem się, jak widać, nie udało. Na pologu wcześniej widzieliście, że jednak do połączenia doszło. No spróbuję jeszcze raz. I tu można się zastanawiać, niezorientowany, dlaczego ten sam kodek, czyli 711, który jest używany w ISDN-ie, pozwala na bardzo duże transfery modemów analogowych, a w VoIP nie. Chodzi o tak zwany jitter. I tu jest problem. Chociaż jesteśmy w sieci lokalnej, to nie powinno to stanowić kłopotu, ale jak widać, nawet w sieci lokalnej jest z tym problem, a ta moja sieć nie jest jakaś potężna. Jest tu z 20-30 urządzeń, ale w tej chwili to może z 5 pracuje. Nie ma tu jakichś transferów w tym momencie, jakichś tam filmów, żeby były ściągane czy coś. No i kicha. Raz się udało i to wszystko. Spróbuję jeszcze inne prędkości mniejsze, może się uda. Jak się uda, nagram film. Jak widzicie, z tym VoIP-em nie jest tak prosto. Dlatego przesyłanie faksów, praca modemów przez VoIP-a, takich modemów analogowych, faksów analogowych i komunikacja przez VoIP-a, generalnie to się nie udaje. Jest z tym ogromny problem, już nawet widać w sieci lokalnej, a wyobraźcie sobie w wypadku internetu, gdzie mamy tam te parametry tej transmisji dużo gorsze, bo w sieci lokalnej jak zrobię pinga, Sobie tą bramkę. No mam 1-2 milisekundy. No lepiej być nie może, a spróbujmy spingować jakiś tam sobie serwer gdzieś tam. Zobaczcie, pingi 30 milisekund. To już jest jakiś problem, a jitter to w ogóle tu jest inny temat i z tym naprawdę są duże problemy. No cóż, nie udało się. No tak jak zwykle, jak próbowałem, to działało, tak jak Bill Gates, jak próbował tam na stole ten swój Windows, to działa, jak zrobił pokazy, bo taki ogólnoświatowy można by rzec, no wtedy to nie było ogólnie światowe, bo internet tam raczkował, transmisji na żywo wideo nie było, no ale cała sala miała ubaw, jak niebieski ekran zobaczyli. No i tu podobnie się stało, no nie jest to moja wina, tylko wina po prostu technologii, czyli tak naprawdę tego VoIPa, który no nie do końca jest taki super. Na razie dziękuję za obejrzenie, za ewentualne wsparcie kawem, które mnie zmotywują do tego, aby zmusić te modemy do pracy po VoIPie. Do usłyszenia.